Dzień dobry widzowie! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o bardzo ciekawych, dosyć osobliwie wyglądających, niesamowicie często spotykanych w domach i co ciekawe, dosyć silnie jadowitych stosunkowo pająkach. No i tak się jakoś złożyło, że w ostatnią niedzielę wpadł mi w ręce taki pająk. W sensie to nie jest pusta kliszówka, może go nawet będziecie widzieć. O, widzicie? Nie kłamałem, w środku jest pająk. No i właśnie to maleństwo, swoją drogą to jest w ogóle dorosły osobnik, jest bohaterem głównym dzisiejszego filmu. Ale zanim przejdziemy do pająka, to patrzcie, co tu się dzieje. Tutaj jest y, jedzone i ta dorosła samica dużego pająka, który jest bardzo nerwowy, właśnie sobie szamie szarańcze i bardzo chciałem ją nagrać, jak ona... Uj, jak się biedna skuliła. Bardzo, bardzo chciałem ją nagrać, jak ona sobie przeżuwa szczękoczułkami, ale niestety się nie udało, bo się wkurzyła i nie dało się jej w ogóle nagrać w ten sposób.
Człowiek się stara, chce nagrać elegancko, jak taki pająk sobie je, ale gdzie tam? Będzie się stawiał, będzie wariował. Już tak od pół godziny stoi i ani drgnie.
A tutaj jest wylinka i ta wylinka jest bardzo ciekawa, bo ona, zobaczcie, jest cała niebieska i co ciekawe, ona nie należy do tego pająka, no bo on jest za duży. Ta wylinka należy do bardzo, bardzo rzadkiego gatunku, który możemy spotkać w hodowlach. Ciekawe, czy ktoś z Was zgadnie, co to jest. No dobra, ale przejdźmy do tego oto szkraba. Moi drodzy, bohaterem głównym dzisiejszego filmu jest ten oto maleńki pajączek, który skądinąd jest bardzo ciekawy. Należy on do takiej rodziny pająków, która zrzesza gatunki o dosyć osobliwym wyglądzie, a niektóre to są prawdziwi kosmici i o nich opowiem Wam zaraz. Co to jest? To jest, proszę Państwa, bokochód. Tak, naprawdę tak się nazywa po polsku, to jest jego nazwa polska zwyczajowa i zapewne pochodzi od tego, że pająk ten porusza się troszeczkę bokiem, więc ono chodzi bokiem, to nazwijmy go bokochód, nie? Co może pójść nie tak. Bokochód, czyli rodzaj Xysticus i jest to nazwa rodzajowa, która dotyczy w Polsce kilkunastu gatunków. Mamy kilkanaście w Polsce takich oto różnych bokochodów, które mogą być jasnobrązowe, ciemnobrązowe, czarne i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie pod względem kolorystycznym bokochody jakoś mnie szczególnie nie zachwycają. Natomiast jeśli chodzi o kolorystykę, to bokochody mają całkiem ciekawych kuzynów i między innymi kuzynem takich bokochodów należącym do dokładnie tej samej rodziny, czyli do rodziny Thomisidae, czyli rodziny ukośnikowatych. Nie mam pojęcia, dlaczego ta rodzina nazywa się ukośnikowate, nie pytajcie się mnie. Takim kuzynem jest pewien pająk, który występuje w Polsce, występuje na łąkach i który poluje na kwiatach. I tym pająkiem jest oczywiście kwietnik i o nim bardzo chciałbym nagrać film w tym roku. Mam nadzieję, że to się uda latem. Natomiast wracając do bokochodów, te pająki nazywane są często krabokształtnymi lub pająkami krabami.
I pomimo tego, że z krabami mają tyle wspólnego, że oba taksony są stawonogami, tak? To jest stawonóg i kraby też są stawonogami, no to na tym się podobieństwa kończą. Ale faktycznie, jeżeli takiemu pająkowi przyjrzymy się z bliska, no to po pierwsze wygląda trochę jak kosmita, trochę przez to ułożenie oczu na głowotułowiu, to przez fakt, że on te dwie pierwsze pary odnóży krocznych ma takie, wiecie, ogromne i one sprawiają wrażenie, jakby zaraz miał nas nimi capnąć, no to faktycznie pająki te troszeczkę kraby przypominają. No i właśnie ten kształt i wielkość odnóży, czyli że te dwie pierwsze pary są duże, te dwie tylne są małe i przez to jak na przykład taki pająk siedzi nam na suficie, no to sprawia wrażenie, że jest szerszy niż dłuższy. Może tak? To jest to jedna z najbardziej charakterystycznych cech tych pająków i posiadają je praktycznie wszystkie gatunki właśnie z rodziny ukośnikowatych. Jest jeszcze druga, bardzo charakterystyczna cecha tych pająków, która sprawia, że są one świetne w obserwacji. A ta cecha to jest styl polowania, bo te pająki normalnie aktywnie polują. To nie są pająki sieciowe, takie jak na przykład, nie wiem, krzyżaki czy tygrzyki, że jeżeli coś wleci w sieć tygrzyka, no to pająk przybiega po tej sieci, zawija, gryzie i potem ofiara zostaje skonsumowana. Tutaj u tych pająków to tak nie działa. One owszem produkują pajęczynę, natomiast ta pajęczyna działa raczej jako taka asekuracja w razie gdyby pająk na przykład, nie wiem, spadł z jakiejś powierzchni, no to wtedy ta nitka asekuracyjna zawsze go wyratuje. Ale pająki te nie robią sieci, one normalnie sobie wędrują, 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 ewentualnie czyhają i znienacka atakują swoją ofiarę. I tak właśnie robią między innymi kwietniki i tak robi też ten pająk. To teraz mała ciekawostka, która być może niektórych zaskoczy i która, powiem wam szczerze, zaskoczyła też troszeczkę mnie. Sorry w ogóle za świerszcza, bo tu mi gdzieś uciekł i cyka. Pająki z tej rodziny są stosunkowo silnie jadowite. O co chodzi? O to chodzi, że na tle innych pająków, czyli krzyżaków, czyli skakunów, lejkowców czy chociażby pogońców, to chodzą pogłoski, że jad pająków, właśnie na przykład takich bokochodów, jest dużo, dużo silniejszy. Oczywiście ten jad nie jest na tyle silny, w ogóle te pająki nie mają jak ugryźć człowieka, w sensie one mają maleńkie te chelicery i po prostu, żeby przebić ludzką skórę, to, to, to nie wiem, co by się musiało stać. Tak faktycznie, jak się okazuje, pająki te po prostu potrzebują silnego jadu, a wynika to z tego, o czym wam przed chwilą powiedziałem, czyli ze stylu polowania. No bo wyobraźcie sobie, że taki pająk czyha i nadlatuje mucha i pająk atakuje muchę, wgryza się w nią i co by się stało, gdyby on miał słaby jad? To zanim ten jad by zadziałał, to ta mucha by z nim odleciała w siną dal. Więc ten jad musi działać praktycznie natychmiast, żeby tę muchę sparaliżować i koniec końców zabić. Więc tak, pająki z tej rodziny mają stosunkowo silny jad. Podejrzewam, że nie jest to taki jad jak na przykład, nie wiem, jad kolczaków, ale tak naprawdę nie wiem. To jest moja szczera odpowiedź. Nie mam pojęcia, bo nigdy nie widziałem, nigdy nie czytałem i nawet nie wiem, czy istnieją badania na ten temat. Więc no, to jest trochę gdybanie, Ale jednak bazując na tym, jak szybko te ofiary reagują na jad, i to zresztą zaraz wam pokażę, albo już pokazałem, bo nie wiem, jak to wyjdzie w edycji, no to jad jest dosyć silny na tle innych pająków, natomiast spokojnie, nie ugryzą człowieka, nam nic się nie stanie, nie umrzemy, nie odpadnie nam noga. Także pełen luz. Ktoś powie, no dobra, fajnie, pająk, krab, jakiś tam jad, spoko, poluje, w sumie fajnie, ale no spójrzcie na to. To jest maleńki, w żaden sposób nie wyróżniający się pająk, który ma ubarwienie jak każdy inny pająk, czyli takie szaro-burę. Ogólnie nic ciekawego, no serio nudy. I jest to poniekąd prawda. Natomiast nagrywam ten film też z innego powodu. Bardzo, bardzo i po raz trzeci bardzo często wysyłacie mi zdjęcia pająków, czyli jest wiadomość klasyczna w stylu: cześć Wojtek, znalazłem takiego pająka, pomóż mi proszę oznaczyć, albo co to jest. Mniej więcej tak policzyłem sobie na podstawie kilkudziesięciu wiadomości, mniej więcej w czterdziestu procentach przypadków to są te pająki, które mi wysyłacie. Dlaczego? Ponieważ te pająki są troszeczkę synantropijne, to znaczy one żyją też tutaj w miastach, żyją na wsiach, żyją w pobliżu człowieka i bardzo, bardzo, czyli kolejne dwa razy bardzo, często zdarza się, że takie pająki znajdujemy u siebie w domach, w mieszkaniach. I ja też niejednokrotnie znajdowałem te pająki, czyli właśnie albo bokochody, albo jakichś ich kuzynów o takim charakterystycznym, rozczapiżonym na boki wyglądzie, które troszeczkę przypominają właśnie małego kraba. No znajdowałem te pająki i przez tę ilość wiadomości, które mi wysyłacie, że o panie, taki oto pająk, co to jest, pomóż, czy on mnie zabije. Spoiler, nie, nie zabije. Przez te wszystkie wiadomości pomyślałem, że ten pająk to jest idealny materiał na film, a jeszcze ciekawsze jest to, że, i to jest w ogóle dowód, że życie samo pisze scenariusze, ja filmu o tym pająku jeszcze do przedwczoraj w ogóle nie miałem w planach i nie chciałem o nim nagrywać, ale tak się jakoś złożyło, że na ostatniej zooegzotyce przyszedł do mnie taki młody człowiek zajarany pająkami i mówi: złapałem dla ciebie pająka. No i właśnie wręczył mi tę kliszówkę z pająkiem w środku. No i jest. Także bardzo ci dziękuję za pająka. W ten sposób jest nowy film i nowy obiekt do obserwacji. To teraz jeszcze ciekawostka. W internecie krąży pewien film, który ukazuje pewnego pająka, w zasadzie pewien rodzaj pająków z tej właśnie rodziny, czyli z rodziny Thomisidae. Jak on się nazywa? A, dobra. I są to pająki z rodzaju Epicadus. Te pająki no, są tak dziwne, że aż niemożliwe. Spójrzcie zresztą sami. No to są tacy kosmici i one w ogóle występują w Ameryce Południowej, między innymi w Brazylii, jest tam kilka gatunków. I to są pająki, które normalnie upodabniają się do chyba kwiatów, no ewentualnie do porostów albo jakichś grzybów. W każdym razie pająki są przegenialne, może nie jakieś ogromne, no bo powiedzmy, że takie, no ale stety, niestety niedostępne w handlu i nigdy nie widziałem oferty na te pająki, a szkoda, no bo po prostu to jest chodzące, a w zasadzie czyhające cudeńko. Także jak sami widzicie, pajączek jest bardzo ciekawy, natomiast z nagrywaniem tego filmu mógłbym mieć pewien problem. Wygońmy go tak troszkę. O, widzieliście? W ogóle on teraz użył nici asekuracyjnej i normalnie, tak żeby nie spaść, no to wylądował na mojej ręce na nici. Zróbmy tak. Ten pajączek, tak jak mówiłem, no trochę nudy, ale z drugiej strony ciekawy, bo jak się przybliżymy i jak zobaczymy go z bliska, no to wygląda dosyć niezwykle. Ale pająki te mają pewien problem i problemem tym przy nagrywaniu tego filmu jest jego wielkość. No słuchajcie, zobaczcie, to jest dorosły osobnik, a on jest jak y, nawet nie mój paznokieć. O, i kolejny raz, widzicie?
On teraz wisi na nitce, pyk, i wylądował. I tutaj z pomocą przyszło mi to. Ja nie chcę, żeby to była jakaś recenzja, ani jakaś reklama czy coś, natomiast kupiłem ostatnio obiektyw i taki w miarę tani jak na to, co może sobą reprezentować. To jest obiektyw Laowa pięćdziesiąt milimetrów. Ten obiektyw pozwolił mi nagrać film o tym pająku, <laughs> jak w ogóle to wygląda, i pozwolił mi nagrać kadry, które właśnie widzieliście, między innymi polowanie, między innymi zbliżeń. Genialny sprzęt, jak ktoś chce makro, to bardzo polecam takie coś sobie sprawić. No, to tyle. Podsumowując, bardzo chciałbym, żeby film ten zakończył się jakimkolwiek morałem, ale żaden mi nie przychodzi do głowy, więc niech morał będzie taki. Nawet jeżeli pająk ma dosłownie pięć milimetrów, i to dosłownie, bo ten pająk nawet nie wiem, czy ma pięć milimetrów, to jeżeli go <laughs> odpowiednio powiększymy i zobaczymy go w troszeczkę innym świetle niż na co dzień, to okaże się, że jest to małe cudeńko natury. I z tą myślą Was zostawiam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać, czy pająki też Wam się podobały. No i tyle. I widzimy się w kolejnym filmie. Hej! Uff, dobra. Udało się.